Bez wody życie nie może istnieć. Woda to jeden z najcenniejszych darów na ziemi. Ale wszystko ma swoje granice. Dlatego ważne jest zaprzestanie niepotrzebnego zużycia wody. Nadszedł czas, aby dokonać zmiany. My z uridan uczyniliśmy naszą misją tworzenie zrównoważonych produktów, które nie wymagają wody. Dzięki nowym technologiom, ciągłym badaniom i rozwojowi mogliśmy już zaoszczędzić ogromną ilość wody. Dziś jest możliwość zbudowania jutra, którego pragniemy i potrzebujemy. Śledź nas podczas naszej podróży i pomóż nam chronić ten cenny dar, wodę, dla naszego następnego pokolenia. Uridan Waterless Solutions.